Siema moje minecraftowe świry, w dzisiejszym odcinku, zanim powiem, co się dzieje, to ze względu na to, że jesteście małymi tiktokowymi dzieciaczkami i nie macie skupienia uwagi dłuższego niż 2 sekundy, to dam wam z boku ekranu gierkę, jak R3ZX gra w tym momencie w TFT. Przywitajmy R3ZX-a, hejo! O nie, czemu was nie słychać? Stop! Achtung! A! Właściwości, urządzenie. Halo, weźcie coś powiedzcie.
Cześć!
O, już was słychać.
Dobry wieczór.
A mnie słychać z dobrego mikrofonu? Ta, z dobrego.
Tak.
No ta, ale czy w OBS-ie? To ty głupi głupo, ale ty jesteś głupi. Dobrze, więc tak.
<laughs> Głupi, głupi. No tak.
O, ale mam bica potężnego, jak napinam. Nie napinam, napinam. Dobra, ale wróćmy do poważnych rzeczy.
<laughs>
Kurwa.
Nie pytam.
Przeprowadziłem się. Mieszkam już samemu, więc ja się przeprowadziłem, nie wiem, z 2 godziny temu, więc trzeba sobie samemu zrobić jedzonko, już mamusia nie zrobi obiadku.
Mama nie wie.
Przez całe życie kochana mamusia sponsorowała te odcinki, robiąc mi obiadki, bo bez obiadku bym umarł, ale tym razem już ja jestem sponsorem i ja nie zrobię obiadku, tylko kolacyjkę. Więc dzisiaj mamy tak, bułkę, mamy camembert
Brakuje mi Ksai na 2.
Hmm?
present aromatyczny
Ksai na 2 mi brakuje.
i mamy twój smak.
Twój smak.
No twój smak.
Twój smak BTW.
Będziemy sobie... W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale mój kanał
Tak?
nie jest stricte kulinarny, ale przez cały czas mojego kanału się zawsze coś przewija takiego jedzeniowego. Bo po pierwsze mam realnie kulinarne, kulinarne odcinki, tak jak ten teraz, ale mam jeszcze z dwa jak robiłem tatar.
Jedzenie chleba.
Ale no właśnie, też na przykład nie wiem,
Jedzenie czekolady.
spośród moich odcinków z World of Tanks chyba najwięcej wyświetleń ma ten, w którym jem sobie banana albo chleb podczas gry w World of Tanks. Nie pamiętam, ale coś takiego.
XD. Banan.
Chyba, poczekajcie, bo ja tą kajzerkę zaraz rozwalę, no.
Dobra, niech będzie to. Masz Ksaję na 2 może XV?
Prawie.
Kuźwa! Proszę cię, wyślij, zrób ją szybko i wyślij, roluj. A nie, nie masz pieniędzy.
Nie mam golda. Odblokowałem się do konta przed chwilą.
Jednej Ksai mam na 3 i to wygraliśmy.
Dobrze, teraz bierzemy twój smak. I kurde no, nie mam niczego, nawet masła nie mam, trochę bieda, nie kupiłem. Drogie masło, dyszkę kosztuje masło, wy w ogóle wiedzieliście o tym?
Tyche masło?
No! Jedno masło i jedna kostka dychę kosztuje.
Dzięki, mam Ksaję na 3.
To jest chora cena. Potrzebuję więcej subskryberów, by zarabiać tyle, żeby masło kupić. Zaraz trzeba wylać, bo jest ta woda.
Zacznij robić streamy na TikToku again. Jak robisz jedzenie, przez cały dzień im gadasz z ludźmi.
Ja nie wiem, czy my to wygramy. Ja to ten...
Ja mam Ksaję na 3, wygramy to.
Ja nie wiem, ile tu tankuję.
O kuźwa, Xayoo zmonsztowała cały backline właśnie.
Ja myślę, jak to... Nie wiem, ile to wytankuję, naprawdę.
Tepam.
Wy macie te panie w tej TFT?
Double up.
No tak, bo to jest double up.
Ale to po co, że możesz, nie wiem, uchylić się i zunikować?
Możesz pomóc koledze, tak.
Gramy razem, tak jakby.
Tak, gramy 2 na 2 na 2 na 2.
Ale to fajne.
No. Potrzebujesz jakąś jedną postać za 4 golda czy coś?
Dwóch szenów. Albo jednego razem dałem za dwójkę tylko po prostu.
Nie, mam 0 golda. <laughs>
Mam jeden golda.
Mam 0 golda.
Ja raz w życiu grałem w TFT, ale absolutnie nie rozumiałem, co klikam.
Poświęcałem zdobyć 2 HP jednym. Dam, to mają tu dać. Dam to Kopiszenowi.
To jest zajebisty odcinek z tego. Zrobiłem kanapek, podoba mi się.
No, jest nie wiem,
<laughs> Bułek.
O kurwa, co to jest?
to jest tak, i widzowie nie ogarniają, o czym wy gadacie, ale ja też nie ogarniam. To jest najzabawniejsze.
<laughs>
A, może skoczę zobaczyć, co u Kajaka się dzieje.
Kurwa, ten mi wszedł. Teraz wszedł mi na backline. Jestem w dupie.
Oni grają w gaszące światło.
Co?
O dobra, szybko wygrałeś, widzę.
Dying Light. Umierające światło.
Nie wiem, co jest bardziej interesujące do oglądania dla TikTokowych dzieci, TFT czy umierające światło?
Widziałeś to?
Ona ma...
Widziałeś, jak tak sobie zmonsztowała wszystko?
Co?
No bo to jest epic na 3.
Ale item mi chodziło.
A, no to i ten był z safe'u, co nie?
Radiantowy jeszcze item miałeś.
No tak, tak. No to z safe'u.
Ej, znowu jedno HP.
<laughs> Jeszcze raz?
Znowu na jednym HP.
No tak, no u nas to norma.
Co, jeszcze jeden?
No ja mogę grać.
Chłopaki, pochwalę wam się, chyba skończyłem się kolację robić.
<laughs> Śniadanie, tak.
Kolację. Teraz będzie degustacja, ale degustację już można... Teraz obrócę normalnie.
Na drugi odcinek dla wspierających.
<laughs> Żeby zobaczyć degustację, Jakub.
<laughs>
Nie, no, nie. Ja tutaj sobie kulturalnie zjem, tylko w tym momencie ta gierka komputerówka musi...
Dobra, szukam.
Nie wiem, w tym roku chyba będzie dobrze.
Dobra, czekajcie, idę gdzieś N-worda dać.
Jezu, mikrofon muszę... Nie pisz N-word, nie gadaj teraz takich rzeczy. <laughs> Muszę mikrofon przenieść.
<laughs> Daj mi spokój!
Zostaw mnie, nie jesteś moim tatą.
Ale ty jesteś moim.
No tak, ale ty moim nie.
<laughs>
O, ale uwielbiam zmieniać miejsce mikrofonu i nie pauzować nagrywania. To jest... Jestem tego fanem. Dobra. Tutaj trzeba zakręcić. Dobra. Dobrze mnie słychać, chłopacy?
Tak, tak, tak.
Tak.
Dobra, to pora teraz to zjeść.
<clears throat> Pytanie, czy ten materiał będzie surowy wrzucany?
No.
To dobrze.
To chciało
Nie widziałeś, co teraz zrobiłem, co nie?
Nie, ale czat, stream widział.
Muszę to zmontować?
Nie, nie montuj. <laughs> Spokojnie, nic takiego nie ma.
Ale co, jakiś cheaty powiedz, co się stało.
<laughs> Nie, notatnik odpaliłem, zacząłem coś pisać.
Boże, dobra. Która to jest?
<laughs>
Szósta minuta, to obczaję, co to było.
Helios.
O, o Radiant.
I mam tak, mam dwie kanapki z Almette i
No.
pół sera camembert. No, widziałem to. <laughs>
<laughs> Oj.
Jakiś random do mnie pisze. Siema, stary, mam takie pytanie. W jaki sposób dostałeś...
<laughs> Fajny stream, powiem ci. <laughs>
Aaaa! Aaaa! Dobra, nieważne, nie było chyba tam niczego takiego.
Podobało mi się to.
Poczekaj. Trzeba sprawdzić, czy tam nie było żadnych.
O, World of Tanks. O, nie no, chyba tam nic nie było.
Dobra. Nie było tam nic. No spokojnie, doczytałem teraz. Nikt mi nie wysyłał dick pica.
Ja wysłałem.
Niestety.
Ja wysłałem własnemu ojcu.
O! Gdzie?
<laughs> Jak to brzmi.
O.
No to nachos nie moje kieszonkowe.
Nie wiem, ale powiem ci, że tak jak hamster był pod moją protekcją, to już nie jest.
Jeszcze raz co?
Wiem, która jest lepsza.
Co nachos?
I jak ktoś będzie banował hamstera, to ja nie interweniuję w żaden sposób.
Nie wiem, która jest lepsza.
To wybierz którąś. To lepszą.
No, to...
A czemu nie interweniujesz? Co zrobił?
Opowiem ci później.
<laughs> A, czyli nie na nagranie.
A dorzucić sera czy nie?
A robisz tą? Którą robisz?
Salami.
Dobra, to nie, albo dorzuć. Jeden kawałek tam podziel, co nie?
W skrócie poczuwa się.
Serio?
No.
Ciekawe. Ale że on? W czym on się ma niby poczuwać?
On się poczuwa. Zrobił coś głupiego i mu napisałem, że jak jeszcze raz zrobi to coś głupiego, to będzie niemiło. A on zaczął ze mną gadać na równym poziomie, czyli o, wiesz, tam uważaj na czas, coś tam ten. No poczuwać się zaczął.
O Jezu, ale głupotę zrobił właśnie. <sighs>
Później ci powiem, jaką głupotę jeszcze zrobił.
<laughs> Smacznego.
Dobra, koniec tego wideo, Boże Święty. Już od 3 minut nie wiem.
<laughs> Ale więcej reklam. <laughs>
No, o czym gadamy? Musimy o czymś pogadać w takim razie inteligentnym.
O chlebie, twoim ulubionym chlebie jeszcze raz.
Nie no, to już było. Na odcinku z Among Us.
A, dobra. Dobra, to był odcinek?
Z Among Us? Tak.
O, dobra, to...
Już nawet zauploadowałem <laughs> rzeczy na ten, na content, nie na...
Co sądzisz o furasach? <laughs> Nie omijaj pytania.
Dobra.
Co sądzisz o furasach? Pytam się.
Zapiszę to pytanie do następnego Q&A, naprawdę.
<laughs> A o femboyach?
Tylko zjem, jak skończę, to napiszę. Jak skończę, to napiszę.
O... <laughs> Załatwiłem po streamku, tak, tak. No.
Dobra, nie no, już 10 minut ponad to ogląda. Ktoś jeszcze ogląda, nie wiem.
Ja bym oglądał Sławnego Jupitera.
Dobra, to siema.